Wiecie co, to może nagram dalej tą, tą stację, ten peron, ale strasznie długi ten peron. Naprawdę dla porównania angielskie stacje to nie ma, to są beznadziejne. Tylko London Paddington mi się podoba. Ta stacja kolejowa jest tak zatłoczona. Pociągi w Anglii, moi drodzy, są drogie. Z mojej, z mojej miejscowości w Cornwalli, z Saint Austell do Londynu Paddington za bilet zapłaciłem w jedną stronę siedemdziesiąt dziewięć funtów. To jakaś masakra, jeśli chodzi o ceny. Tutaj siedemdziesiąt dwa złote z Bielska Białej do Jeleniej Góry, a więc jest różnica kolosalna. Ponoć mają najdroższe koleje w całej Europie. Na drugim miejscu chyba jest Norwegia i Belgia, jeśli się nie mylę. Ale trzeba jeszcze raz sprawdzić w internecie. No cóż, nic. Dlatego ja tam jeżdżę pociągami tylko jak chcę do Polski jechać. Ale bardziej wolę pociągi niż autobusy, muszę wam powiedzieć. Ale fajnie te drzewa wyglądają. Tu jakoś tak na tym Dolnym Śląsku naprawdę ta jesień jest piękna. Takie piękne są te drzewa tu. Fajnie, że jeszcze jest w połowie października tak zielono. Kurde, no czekam, aż będą jakieś ciekawe widoki. Ja gadam, gadam, a tu trzeba poczekać na widoki.
Przepraszam.
Kurde, idzie konduktor, to sobie się nie ponagrywam.
Karta, bo to była rezerwa.
Tutaj wzgórze takie, że można byłoby zdjęcie zrobić na tapetę dla Windowsa X P. Oczywiście z tego systemu nie korzystam, bo jest przestarały. No takie ciekawe te wzgórza.
Dziękuję, przyjemnej podróży. Dzień dobry, poproszę bilet do konsoli.
<laughs> Haha, nie to.
Dokument. Dokument poproszę. Dziękuję.
Kurde, same drzewa zasłaniają mi najciekawsze widoki.
Dzień dobry. Był sprawdzany, tak? Dziękuję. Dziękuję. Przyjemnej podróży.